To jest właśnie wojna pełnoskalowa, którym zadaniem jest, było sobie, sobie Izrael stawiał według mojego przekonania trzy zasadnicze cele. Pierwsze, główne, to jest obezwładnienie instalacji, które służyły do, do pracy nad bronią jądrową czy bronią nuklearną, która już Iran zrobił duże postępy. Te laboratoria, czy też te zakłady i, i wszelkiego rodzaju instytucje, które nad tym pracowały, były rozmieszczone, rozśrodkowane i znajdują się w górach, także trudno dostępnym terenie, odpowiednich, odpowiednio tam, można powiedzieć, ukryte. I to jest pierwsze, pierwszy jakby cel tej operacji o charakterze politycznym i drugi cel to jest także obezwładnienie ośrodka, który pracował nad, nad bronią balistyczną, rakietami balistycznymi. No i trzeci cel to jest osłabienie państwa irańskiego na tyle, żeby wywołać tam w, w Iranie jakieś rodzaju niepokoje społeczne, które, które nabrzmiewają od dłuższego czasu w różnej postaci, były brutalnie tłumione, żeby te niepokoje jakby się ponownie ujawniły i posłużyły do, do zmian polityczno-społecznych w samym Iranie i obalenie istniejącego, istniejącej władzy przez wiele lat przecież sprawującej w tym kraju, można powiedzieć, kierowniczą rolę. Tutaj mówimy o tym, o, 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 o właśnie tym, Iran jest państwem typowo religijnym, czyli opierający się na, na władzy przywódców religijnych i strażników rewolucji.